Po czterech latach z dwoma różnymi smartfonami Xiaomi, do tego z tej samej serii, pomyślałem, że najwyższy czas na jakąś zmianę. Dlatego oto moje wrażenia po trzech miesiącach przesiadki z Xiaomi jedenaście T Pro na Realme też jedenaście Pro, tylko że z plusem. A tak na serio to nie była to do końca przesiadka z wyboru, ponieważ co dwa lata biorę sobie po prostu nowy telefon u operatora. Mam to tak ogarnięte, że mam dość tanio ten abonament i telefon, ale przez to mam dość ograniczoną listę do wyboru telefonów. No i z tej listy, co dostałem, właśnie ten Realme wydawał się najbardziej sensowną opcją. Ogólnie jak do tej pory dla mnie każda przesiadka na nowy telefon to był dość spory skok. A to ekran podbił odświeżanie z sześćdziesięciu do stu dwudziestu herców, a to ramki się dość mocno zmniejszyły, a to w ogóle dany telefon był czymś, co dało się używać, a nie jakąś taniochą, która ledwo chodziła. Natomiast tym razem było inaczej. Xiaomi jedenaście T Pro to może nie był flagowiec, ale był bardzo dobrym reprezentantem średniej półki wyższej, tak, tak jak to określam, z bardzo dobrymi aparatami, ekranem O L E D z odświeżaniem stu dwudziestu herców i procesorem, który poradził sobie w zasadzie ze wszystkim, co na niego rzuciłem. I czysto pod kątem specyfikacji ten Realme nie wydawał się być jakimś szczególnym upgrade'em, w wielu miejscach był bardzo podobny, a nawet pod pewnymi kątami można było zauważyć, że jest to downgrade. I właśnie dlatego pomyślałem, że to będzie dość ciekawe porównanie, ponieważ są to dość porównywalne sprzęty. Gdy kupowałem Xiaomi, to kosztował on około dwa tysiące czterysta złotych, natomiast ten Realme, gdy też go kupowałem, to kosztował jakieś dwa tysiące dwieście, więc są to dość porównywalne zakresy cenowe. Większość moich wrażeń będzie skupiała się na bardziej porównaniach designowych tych dwóch telefonów, jak chociażby softwarem albo innymi rzeczami różni się ich podejście do pewnych aspektów i jak może to wpłynąć na codzienne użytkowanie. Nie będę się tutaj skupiać typowo na surowych danych. Tylko pewnie teraz wielu z Was nasuwa się pytanie, po co Ty w ogóle kupowałeś nowy telefon, skoro ma praktycznie te same specki? Szczerze mówiąc, sam zastanawiałem się, czy w ogóle jest sens brać nowy telefon, tylko pojawił się jeden problem. Mianowicie mam w tym Xiaomi mocno zjechaną baterię, sam wskaźnik baterii też jest dość zrypany, ponieważ w dwie trzy godziny potrafi mi spać do jednego procenta i później trzymać na tym jednym procencie kolejne dwie trzy godziny, więc nie jest ten wskaźnik już czymś, na czym mogę polegać. Natomiast jest to spowodowane tym, że ładowałem ten telefon praktycznie tylko ładowarką, która przychodzi w zestawie, która ma sto dwadzieścia watów. I to, co wiele osób mówiło, że szybkie ładowanie może zrujnować baterię, tutaj się przekonałem, że to nie są przelewki. Nowy telefon też ma szybkie ładowanie, natomiast ma on sto watów, a nie sto dwadzieścia, co nie jest tak naprawdę taką dużą różnicą, ten się ładuje parę minut dłużej. Natomiast tym razem jakieś osiemdziesiąt procent czasu ładuję go normalną, wolną ładowarką, podpinam go na noc, a tej szybkiej używam albo na wyjazdach, albo jak pod koniec dnia bardzo dużo używałem telefonu i mam już malutko baterii, to wtedy na chwilę go sobie do tej szybkiej podepnę. Chociaż ostatnio u znajomego tą stuwatową ładowarkę zostawiłem i nie mam jej w tym momencie. I oczywiście pojawiła mi się w głowie myśl, żeby wymienić baterię, przecież parę stów i telefon będzie wtedy jak nowy.
Tylko tutaj pojawił się drugi problem. Pęknięte szklane plecki. To się w ogóle wydarzyło w najgorszy sposób, ponieważ stałem sobie po prostu na ruchomych schodach i ktoś, kto się spieszył, przeszedł obok mnie, wytrącił mi telefon z ręki i spadł on na kant właśnie ruchomych schodów i nawet mimo tego, że miał na sobie tego gumowego case'a w zestawie, to to nie pomogło i jest tutaj mocne pęknięcie. I o ile sama wymiana baterii, tak jak mówiłem, nie jest jakoś bardzo droga, tak już wymiana szklanych plecków zbliżałaby koszt tej naprawy niebezpiecznie do właśnie ceny nowego telefonu. Więc to był główny powód tego, dlaczego wziąłem nowy telefon zamiast naprawiać stary, a przy okazji jestem gadżeciarzem, więc mogłem sobie sprawdzić nowy sprzęt. Na szczęście ten telefon ma już plecki metalowe, a nie szklane, a co za tym idzie, jest dużo mniejsza szansa, że się jakkolwiek rozbiją. A co za tym idzie, dużo większa szansa, że za dwa lata zamiast wymieniać go na nowy, to wezmę sobie po prostu wymienię baterię. Chociaż z tym zobaczymy, jak wyjdzie. I skoro już jesteśmy przy wyglądzie i ogólnych wrażeniach, to pierwsze, co rzuca się może niekoniecznie w oczy, bo o tym za chwilę, ale bardziej w czucie, tak mogę powiedzieć, to fakt, że Realme jest dużo, dużo cieńszy i lżejszy od Xiaomi. Xiaomi był naprawdę konkretny, mogę powiedzieć teraz, że to wręcz taka cegła, podczas gdy Realme wydaje się w porównaniu do niego takie chucherko, takie nic, leciutkie. Do tego ekran ma zakrzywione krawędzie, przez co brzegi telefonu są dość wąziutkie i przez pierwsze parę dni miałem wrażenie, jakby telefon mi miał ciągle wypaść z ręki. Co prawda i tak dość często mi wypada, ale zgaduję, że nie więcej niż ten Xiaomi, a i tak trzyma się bardzo dobrze, bo tylko folia ekranowa się lekko naderwała, poza tym wszystko jest git. Natomiast to, co zdecydowanie rzuca się w oczy, to gigantyczna wyspa na aparaty. Jest ona wielka i wystaje naprawdę mocno, co zdecydowanie jest designowym wyróżnikiem telefonu. Natomiast osobiście nie wiem, czy jestem fanem. Chyba jednak dużo bardziej mi pasowało rozwiązanie z Xiaomi, gdzie telefon sam z siebie był sporo grubszy, ale jednak te aparaty nie wystawały aż tak mocno. Więc przechodząc płynnie niczym mój jeden z poprzednich telefonów Honor, który zatopił się w muszli klozetowej, do aparatów, jestem z nich ogólnie naprawdę zadowolony, pod kątem jakości zdjęć przynajmniej. Mamy tutaj trzy obiektywy, szerokokątny, makro i główny, z czego ten ostatni chwali się tutaj pod spodem dwustoma megapikselami. I tak szczerze, patrząc na nie, zwłaszcza na samym ekranie telefonu, to nie widzę szczególnej różnicy między Realme i Xiaomi i nie wiem szczerze mówiąc, czy mógłbym rozpoznać, które zdjęcie było robione którym. Żeby zrobić zdjęcie w tych reklamowanych dwustu megapikselach, trzeba włączyć specjalny tryb, natomiast z tego praktycznie nigdy nie korzystałem, bo w praktyce komu potrzebne tyle megapikseli. A do tego zdjęcie wtedy dużo dłużej się robi, więc odpaliłem sobie to tylko raptem parę razy, żeby sprawdzić, jak to działa i tyle. Jeden bajer, który mi się mega spodobał, który nie jest cechą samego aparatu, a po prostu interfejsu, jest fakt, że mamy w tym interfejsie ikonkę na czterokrotne przybliżenie, co jest przydatne, gdy szybko chce się czemuś zrobić daleko zdjęcie, albo przykładowo jak miałem w zimie jedną rękę w rękawiczce, a drugą sobie obsługiwałem telefon i ciężko było przyzoomować ręcznie dwoma palcami, to po prostu mogłem sobie to czterokrotne przybliżenie kliknąć. Taka niby pierdółka, a jednak robi ogromną różnicę i co prawda te fotki z czterokrotnym przybliżeniem nie robią jakiegoś szczególnie szału, ale do pokazania czegoś śmiesznego, co się zobaczyło daleko znajomym, albo złapać czegoś, co jest daleko, do czego nie ma po prostu możliwości się podejść, zdecydowanie to się przydaje. Natomiast tutaj dopisałem sobie, nie miałem tego w scenariuszu, rage, jak wolno działa aparat, ponieważ nie wiem, czy to kwestia jakiejś aktualizacji, ale strasznie wolno aparat się odpala. I po prostu aparat po odpaleniu, to zresztą nagram w przebitkach, się zacina, na zasadzie nie jest płynny i też wideo z tego telefonu jest bardzo niepłynne, bardzo gubi klatki po prostu, tak jakby gra dropiła klatki, a tymczasem to jest po prostu aparat, który dropi. Co jest dość wkurzające, jak chce się szybko zrobić zdjęcie, a ten aparat tak wolno działa, a często nawet w tańszych telefonach, które robią gorsze zdjęcia, ale jednak ten aparat dużo lepiej, dużo sprawniej działa i w Xiaomi też sprawniej ta apka aparatu działała. Tutaj z jakiegoś powodu jest ona bardzo ciężka, bardzo wolna, telefon sobie z nią kiepsko radzi, podczas gdy z większością innych rzeczy radzi sobie bardzo dobrze, więc tym bardziej to dziwi. Natomiast zdecydowanym downgrade'em względem Xiaomi jest tutaj profesjonalny w cudzysłowie tryb wideo, który teoretycznie tutaj jest, ale w praktyce nie do końca. W Xiaomi to było super rozwiązane, bo po prostu wchodziło się w tryb pro zdjęć i klikało ikonkę, żeby zmienić na wideo. I ten tryb był dla mnie bardzo przydatny, chociażby, nie wiem, przy nagrywaniu koncertów albo ogólnie po prostu gdzieś, gdzie chciałem mieć lepszą kontrolę nad światłem, nad tym, jaką ekspozycję ma kamera, po to, żeby filmik nie był później prześwietlony. Bo często domyślna ekspozycja w telefonach ma tendencję do prześwietlania, zwłaszcza takich właśnie przykładowo koncertów. Natomiast tutaj normalnie jest tryb pro do zdjęć, ale do wideo jest tryb nazwany film. On pozwala nam tutaj normalnie kontrolować czas naświetlania, przysłonę, migawkę i tak dalej, ale nie możemy tutaj zmieniać po pierwsze proporcji ekranu, ponieważ blokuje on nas w takich proporcjach, w jakich jest ekran telefonu. Po drugie w rozdzielczości też właśnie rozdzielczość dopasowuje się do tego, jaką rozdzielczość ma telefon, a po trzecie w klatkarzu, który blokuje się na dwudziestu czterech F P S-ach bodajże. Także daje on nam trochę więcej opcji, ale jednocześnie zabiera część opcji i przede wszystkim fakt, że całość jest zablokowana w poziomie, interfejs się nie obraca, jak przerzucimy telefon w pion i filmiki później trzeba by było ręcznie przerzucać na pion, jeśli by się chciało nagrywać coś w tym trybie pionie. To sprawiło, że w zasadzie z tego trybu nie korzystam. Bo jak chcę coś w poziomie nagrać już bardziej profesjonalnego, to z reguły biorę aparat, a nie będę przykładowo swoim znajomym wysyłać nagrań z koncertów w poziomie. Jeszcze do tego w tych proporcjach kinowych, co w ogóle sprawi, że jak nie będzie im się chciało obracać telefonu, to będą mieli takie malutkie tutaj okienko, żeby to oglądać, więc Nie ma to sensu. I tak naprawdę to są te główne właśnie cechy, które rzuciły mi się po przesiadce z Xiaomi na Realme, a dalej to już będą typowo takie pierdółki. Tutaj czytnik linii papilarnych jest wbudowany w ekran, a nie z boku jak w Xiaomi. Co szczerze mówiąc, jak kupowałem ten telefon, budziło trochę obawy, ponieważ poprzedni mój telefon, czyli Xiaomi dziewięć T, też miał czytnik wbudowany w ekran, ale był on naprawdę, naprawdę kiepski. Bardzo często w ogóle nie sczytywał, był wolny nawet jak już działał i ogólnie sprawił, że nie byłem szczególnie przekonany do tej technologii właśnie czytników w ekranie. Zdecydowanie bardziej myślałem właśnie, że wolę na boku, albo najlepiej to w ogóle jest na plecach, czego w ogóle już producenci nie stosują, a moim zdaniem tutaj to było najlepsze miejsce na czytnik palca. Na szczęście przez te cztery lata technologia się mocno poprawiła i tutaj w Realme ten czytnik działa zdecydowanie, ale to zdecydowanie... Zdecydowanie, ale to zdecydowanie lepiej. Bardzo rzadko zdarza mu się, że nie odczytał, a ma jedną sporą zaletę względem tego tutaj z boku. Mianowicie fakt, że często zdarzało się tutaj, że po prostu klikałem i od razu mi odblokowywał, a ja nie chciałem odblokowywać telefonu, tylko chciałem po prostu przerzucić sobie piosenkę. I później musiałem wchodzić w Spotify'a zamiast po prostu zrobić widgeta tutaj na zablokowanym ekranie albo ściągać panel z, z góry, podczas gdy tutaj mogę sobie po prostu kliknąć, żeby mi się ekran blokady pokazał i nie jest tak, że odblokuję sobie telefon, mimo że tego nie chciałem. Także zdecydowanie dalej moim ulubionym miejscem na czytnik palca, tak jak mówiłem, jest ten z tyłu, ale ten tutaj jest moim zdaniem dość blisko na drugim miejscu.
Nakładka systemowa jest nieco inna, ale bardzo szybko można się do niej przyzwyczaić. Telefon niedawno dostał update do Androida czternaście i na razie jeszcze żadnej nowości nie zauważyłem, ale teraz chyba mało w tych nowych wersjach Androida się zmienia. Jedyny taki drobny błąd, jaki zauważyłem i do jakiego mogę się przyczepić, to pewien glitch z Bluetoothem. Mianowicie często przełączam się między moimi dużymi słuchawkami Bose'a a małymi, też od Realme. I często mam tak, że podepnę słuchawki, włączam muzykę, gra ona sobie na jakimś tam poziomie, ale klikam raz, żeby podgłośnić albo ściszyć, a nagle ta muzyka robi się dużo głośniejsza lub cichsza, znacznie więcej niż o jeden klik. Zdarza się to dosyć często i sporadycznie potrafi to być taki trochę jumpscare. Chociaż jeszcze zobaczę, ale może po tym update'cie teraz Androida to się naprawiło. No i cóż, wydajnościowo nie mam nic do powiedzenia, wszystko co używam na co dzień śmiga bez zarzutu. Trochę mnie wkurza, że jak się włączy tryb oszczędzania baterii, to ekran wyłącza się chyba po jakichś piętnastu sekundach i nie znalazłem nigdzie opcji, żeby to zmienić. Można zmienić czas wyłączania się ekranu w momencie, w którym nie ma się trybu oszczędzania baterii, ale jak się włączy ten tryb, to nie można tego dostosować. Trochę wkurzające, jak trzeba wtedy co chwilę ekran wybudzać. No i nie mam tutaj nic więcej zanotowanego, więc chyba to tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Wiem, że wielu aspektów typowej recenzji telefonu zapewne nie poruszyłem, ale nie była to typowa recenzja telefonu, a bardziej materiał o moich wrażeniach i różnicach, które rzuciły mi się w oczy, a konkretne specki to możecie sobie na jakimś tam M G S M porównać. Ale i tak mam nadzieję, że coś wynieśliście z tego materiału i w jakiś sposób Wam się przydał. Także dzięki za oglądanie i do następnego filmu. Trzymajcie się. Na razie!